Siemanko ziomeczki, ja jestem Goldek Official i to jest nietypowy taki odcinek z mapki z minecraft mapy kropka p l. Link do tej mapki macie w opisie. To jest mapka pod tytułem Noc w lesie. No i co, zaczynajmy. Ja tą mapkę nagrałem drugi raz, bo przy pierwszym razie tak się strasznie zlagowało, że nie wiem. Ale dobra, to może najpierw informacje. Fabuła. Wraz ze swoim przyjacielem Arturem postanowiłeś spędzić noc w domku letniskowym umieszczonym w środku lasu w górach, z dala od cywilizacji. Wszystko układa się po twojej myśli, lecz po jakimś czasie dowiadujesz się strasznej prawdy o tym miejscu. Czekajcie, tylko zobaczę, czy się nagrywa. Yy... Tak, nagrywa się. Uwaga, w domku letniskowym do znalezienia jest dziewięć notatek, które są ważne dla fabuły. Ważne jest też, abyś je czytał chronologicznie. O to akurat to już wiem. Autor. LewyGaming. Pozdrawiam LewyGaming. Ustawienia. Poziom trudności normalny, zasięg nadawania osiem czanków, ogólny poziom głośności sto, bloki dwadzieścia pięć, muzyka wyłączona, chmury wyłączone. Oj, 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 oj. Najpierw może chmury sobie wyłączę, to były chyba detale. Tak, mam chmury włączone. Teraz może mu muzyka. Ehm, dobra, mam włączoną muzykę. Bloki dwadzieścia pięć procent mam. I jasność dwadzieścia pięć procent. Ehm, też mam. <clears throat> Przepraszam, dobra. Już możemy chyba zaczynać. Wszystko, wszystko, dobra. O, nie autor, tylko start. LewyGaming. Prezentuję mapę. Na razie ładnie się zaczyna. Noc w lesie. Propsent. Podążaj wzdłuż ścieżki. No dobra. Ktoś dzwoni, pewnie to Artur. Halo? No siema, brachu, kiedy będziesz na miejscu? No właśnie, właściwie to już jestem. No to świetnie, bo akurat otwieram piwo na powitanie. Ej, poczekaj, bo <clears throat> słyszę jakiś odgłos. Pójdę to sprawdzić i przy okazji poszukam jakiegoś alkoholu na wieczór. Może lepiej poczekaj na mnie i razem tam pójdziemy. Halo, słyszysz mnie? No tak, bateria w telefonie padła. No cóż, i tak zaraz będę na miejscu. Dobra, więc podążam wzdłuż ścieżki. Ciekawe, kogo pomysłem było tu, aby przyjechać tutaj w nocy. Dobra. <clears throat> Przepraszam. No jest nasz piękny domek letniskowy, aby było warto spędzić tutaj tę noc. Zadanie, wejdź do domku letniskowego i znajdź Artura. Domek letniskowy to tutaj. No siema, siema. No domek wygląda, no, wygląda to całkiem spoko, tylko ciekawe, gdzie jest Artur. Powinienem na początku przeszukać parter, później pójść na strych, a na końcu zejść do piwnicy. Okej. Więc pierwsza notatka czy druga? Nie, to druga. Pierwsza notatka powinna być tutaj. Nie, to jest trzecia. Chwila, chwila. Tu jest pierwsza, tak. Dobra. Jeszcze wezmę trzecią. <clears throat> Przepraszam.
Pierwsza. trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Wraz, dzisiaj wraz z Henrym wzięliśmy ślub. Urządziliśmy skromne przyjęcie i wraz z przyjściem nocy Henry zabrał mnie w tajemnicze miejsce, które zbudował dla niego jego ojciec. Gdy dojechaliśmy, Henry zaprowadził mnie do pięknego domku, znajdującego się w samym środku lasu. Okej. trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Ten domek miał coś w sobie, co podobało mi się od razu, gdy go ujrzałam, był niesamowity. Wraz z Henrym postanowiliśmy zamieszkać w nim bez zbędnej dyskusji i spędzić w tym miejscu całe nasze życie do końca naszych dni. dziesiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Dzisiaj mija tydzień, odkąd z Henrym jesteśmy małżeństwem i mieszkamy w tym domu. Bez dwóch zdań jest to najlepszy tydzień mojego życia i chciałbym, aby tak, yy, aby tak jak jest teraz, było już zawsze. Dobra. Oj, oj, co to za jasnej cholery było? Może mi się przewidziało, ale to niemożliwe, skoro jestem pewny, że widziałem jakąś osobę za oknem. Zaczynam się obawiać o Artura. No, to są barier bloki, ale... No, creepy trochę było. Dobra, notatka czwarta. trzynastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. dziesięć dni po naszym ślubie wszystko zaczęło się sypać przez jedną wiadomość, która zmieniła wszystko. Nasz przyjaciel poinformował nas o wypadku samochodowym, w którym zginęli rodzice mojego męża. Henry nie mógł tego znieść. Zaczął rzucać talerzami, wybił okno oraz zaczął, zaczął obrażać mnie i obwiniać za ten wypadek. No to nieźle się dzieje. Dobra, teraz piąty. szesnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Od kilku dni nie powiedzieliśmy do siebie ani jednego słowa. Henry ciągle wychodził na całe dnie do swojej szopy, która znajduje się za domem, i wpadł w uzależnienie od alkoholu. Ilość pustych butelek piwa, które wypił w ciągu, w przeciągu tych dni, robi wrażenie. Dobra, o, to jakieś pistony słyszałem. Dobra, nieważne. No, ogólnie bardzo ładna mapa. Zbudowana. Tu chyba nie ma żadnej skrzynki. I tu chyba nie ma żadnego przejścia, tak. Więc idziemy na strych. Kurczę, pajęczyny tu są. Ale to będzie przedłużenie odcinka, no nic. Chyba dawno tutaj nikt nie sprzątał. No. Chyba tak. To jest piąta, czyli będzie jeszcze szósta, tak? Jeśli się nie mylę. A potem będzie siódma, ósma i dziewiąta. Szósta, tak? dziewiętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Dzisiaj, gdy chciałam z nim porozmawiać, odszedł ode mnie bez słowa, a ja postanowiłam nie odpuszczać i gdy stał na schodach, złapałam go za rękę. Henry spojrzał na mnie wzrokiem, jakby to ja zabijałem mu rodziców, i po chwili popchnął mnie. Przez spadłem wprost na sam dół schodów. No to nie fajnie, nie fajnie trochę.
Notatka siódma. dwudziestego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Zaczynam się go bać. Przez ten upadek mam mocno obitą rękę oraz plecy. Nie wiem, co mam już zrobić i nie chcę już być z tym człowiekiem. Po prostu nie wytrzymam z nim psychicznie. W dodatku, gdy dzisiaj popatrzyłam przez okno, zobaczyłam, jak Henry się okalecza. No, czyli ciekawie, tylko zobacz, czy nagrywa się. No, nagrywa się, nagrywa się. Sprawdzam parę razy, bo ja gram na nowym komputerze. Nie możecie słuchać szumy i za szumy ogólnie przepraszam, bo po prostu kupiłem gamingowy laptop, który głośno chodzi. A to chyba nie będzie przeszkadzać. Dobra, i chyba teraz możemy iść tutaj. Ja mam tutaj siedem. Nie wiem, czy wejście tutaj jest tym pomysłem, no ja też właśnie nie wiem. Ale tu chyba nic nie ma, no. Tutaj coś jest. Jeżeli nie znajdziesz pewnych nawet ośmiu notatek, to wróć i ich poszukaj. To poszukam jeszcze tutaj. osiem notatek, może tutaj jest? Tak, jest tu ósma notatka. dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Dzisiaj z rana postanowiłam spojrzeć na jego okaleczoną twarz i powiedziałam mu, że chcę stąd wyjechać. Po czym tak się wkurzył, że miałam ochotę uciec z tego miejsca jak najszybciej. Złapał mnie przeraźliwie, mocno za rękę i uderzył prosto w twarz. No, czyli ta rodzina tak trochę... Yy, patologiczna, tak powiem, że jest. Dobra, teraz spróbuję jakoś tu przejść. I tutaj już widzę, jest kamienny guzik. Dobra. Tutaj jest tajemnicza skrzynka. Sabet miała nieźle przesrane z tym Henem, a co jeśli to właśnie jego widziałem za oknem? Chociaż raczej to niemożliwe, skoro wydarzenia z tych notatek dzieją się rok temu. Podążaj wzdłuż szczeliny w ścianie. Dobra, jeszcze dziewiąta notatka. dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Rozpłakałem się w samotności, lecz ta samotność nie trwała zbyt długo. Na dworze słyszałem, jak wykrzykiwał moje imię, a gdy wychyliłam się, by go ujrzeć, zobaczyłam, co trzymał w dłoni. Był to topór, który miał na sobie wiele krwi. Szybko schowałam się w piwnicy i czekałam na rozwinięcie sytuacji, aż w końcu wszedł do domu i krzyczał, abym się pokazała. Ja natomiast siedziałam w ciemności, która mnie otaczała i czekałam, bo wiedziałam, że mnie znajdzie i wiedziałam, co mi zrobi. No. To wszystko to sobie przerzucę. Znaczy wiadomo, co by jej zrobił. Dobra, nożą wzdłuż szczeliny. Oj, oj. Gościu, nawet nie wiesz, jak mnie przestraszyłeś. To ciebie widziałem za oknem w domu letniskowym. Czego ty ode mnie chcesz? Nie znam, wtargnąłeś a do mojego domu jak bezpaski pies. I jeszcze się pytasz, czego chcę? Chcę, abyś trzymał nauczkę. Taką, jaką otrzymał twój przyjaciel. Co mu zrobiłeś? Mów! Sam się go, go to zapytaj. A no tak, przecież bez języka nic ci nie powie. Jesteś psychopatą, przecież to jest domek letniskowy. Każdy ma prawo tutaj przyjechać i spędzić noc. Nie jestem psychopatą i to nie jest domek letniskowy. Twój, twój kolega umieścił te tabliczki z nazwą domku, a wy jesteście pierwszymi, którzy tu przyjechali od roku. Czemu, czemu miałby to zrobić? Nie wiem, może chciał spędzić noc za darmo w samym środku lasu?
Skoro nikogo tutaj nie było, to ty jesteś Henry, a twoją żoną była Betty, czyż nie tak? Jesteś zbyt ciekawski, ale masz rację. A jeśli chcesz wiedzieć, to twój kolega znajduje się w opuszczonej kopalni. Śpiesz się, jeśli chcesz go jeszcze ujrzeć. Okej, czyli już pewnie go zabił. To co się tu wyprawia, zaczyna być coraz bardziej chore. No w sumie. Czemu tyle jest tylko tyle krwi, albo raczej kogo ona jest? Czyja ona jest? Taka mała... Prawda. Czyja ona jest? Dostań się do opuszczonej kopalni, no dobra. A więc tutaj Henry pochował Betty, jeszcze raczej napisać moja ukochana. No. I prawo za bardzo ładną mapę zbudowaną. To jest ogólnie to plus. Autor się postarał. Oby Artur się jeszcze trzymał. No wątpię, żeby się jeszcze trzymał. Co pisze? Opuszczona kopalnia. Tak, tylko pisze opuszczona kopalnia. Okej. Hmm. Ślady krwi nie oznaczają nic dobrego. Podążaj śladami krwi. Dobra. Powinienem się przedostać, przedostać na drugą stronę. Tu gdzieś powinno być. No, jest przejście. Dobra. Historia się na razie rozwija. Artur, to nie miało tak wyglądać. Mieliśmy spędzić jedną wolną noc w tym gównianym miejscu. Lecz po przeczytaniu notatek i porozmawiać z Henrym można było się spodziewać, że już nie żyjesz. Teraz pozostało mi przemówić do rozsądku temu mordercy i liczę, że się uda. Znajdź mordercę, któremu, który, znajdującego się w grocie po lewej stronie. Czy mnie już spotka pewnie ten sam los? Nie da się jakoś tego minąć, chyba nie. To jest grota, dobra. Iść tam czy nie iść? Dobra, pójdę. Ej, tylko spokojnie z tą siekierą. Chcę tylko porozmawiać. Twój kolega też chciał porozmawiać, a widziałeś, jak skończył. Niestety wiedziałem, ale ja przychodzę do ciebie z propozycją pomocy. Odłóż tą siekierę, zadzwonimy na policję, oni wyślą się do psychologa i wszystko będzie dobrze. Myślisz, że to takie łatwe? Myślisz, że pójście do psychologa usunie mu przeszłość mordercy? Jeśli tak myślisz, to jesteś w dużym błędzie, ponieważ ja już zawsze będę postrzegany jako morderca, jako potwór. Każdy powinien otrzymać drugą szansę. Mam nadzieję, że żałujesz tych morderstw i dasz sobie pomóc. A co jeśli tego nie żałuję i nie będę żałował zabijać ciebie? I po mnie. Epilog. piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego. Sala przesłuchań.
Dzień dobry, Henry. Przyszedłem przeprowadzić z tobą krótką rozmowę na tw- temat twojej przeszłości. Skąd wiedzieliście, gdzie przebywam? Znajomi dwóch turystów, których zabiłeś, nie zaniepokoili się i zadzwonili do nas, abyśmy sprawdzili okolice twojego domku i tak natrafiliśmy na ciebie. Ale pozwól, że ja to będę zadawał pytania, więc zaczynajmy. Czemu zamordowałeś waszą żonę? Nie radziłem sobie ze śmiercią rodziców, byli dla mnie najważniejsi. Ważniejsi od, nawet od Betty. Po jej śmierci została tylko ona, a gdy chciała wyjechać, nie potrafiłem znieść myśli, że zostanę sam, więc po wybuchu mojej agresji zabiłem ją, ale żałowałem tego, dopóki nie zrozumiałem, że to nie ma sensu i od tamtej pory przestałem żyć przeszłością. W takim razie, co zrobili tobie ci dwaj turyści, których też zabiłeś? Przypomnieli mi o przeszłości, której chciałem zapomnieć. Nie wchodziłem do mojego domu od śmierci Betty, a gdy jeden z nich do niego wszedł, musiałem dopuścić tego czynu. Dobrze, więc zadam ci ostatnie pytanie, Henry. Czy było warto? Tak. Mm, trochę creepy historia. Koniec. Mm. Można to nic kliknąć? No chyba nie. Dobra. To krótka mapeczka będzie na dzisiaj. Czyli na piątek. Um. No i bardzo ładna mapka, no bardzo fajna fabuła. Widzę, że sporo mechanizmów. Bardzo, bardzo ładnie zbudowana mapa. Plus za to. Jeszcze obejrzę całą mapę. Dobra, tu. Tu nie wiem, co to jest, może sprawdzę. Tu jest... Nie wiem, co tu jest. Ale to są chyba bloki ogólnie tak dekoracyjne. No dobra. Jeśli chcecie więcej tego typu mapek, zostawcie łapkę w górę oraz suba. No i co mogę powiedzieć. Widzimy się w następnym filmiku. Jeśli chcecie, i bym zapomniał jeszcze. Jeśli chcecie, żeby, żebym coś nagrał, takiego co wy chcecie, to napiszcie to w komentarzu. Propozycje swoje składajcie, a ja to rozważę i może nagram. I jeśli nie zapomnę, to w następnym odcinku powiem autora tej propozycji, jeśli mi się spodoba. Dobra, więc cześć, do zobaczenia, do zobaczenia, siemano, yo!